Cześć, ze mną Olek Mierzejewski, Miners. Olek, graliście z Huskies, zwycięstwo nad Huskies, bardzo dobry mecz w waszym wychowa- wykonaniu. Pierwsze co prawda zwycięstwo w tym sezonie, wskakujecie na siódme miejsce. Mm, Powiedz mi, co było inaczej w tym meczu, że w końcu udało się wygrać?
E, no na pewno lepsza skuteczność moim zdaniem. E, dobrze zagraliśmy zespołowo. E, w ostatnim meczu też to pokazaliśmy, przegraliśmy w dogrywce. E, szkoda, że pod koniec sezonu to już był ostatni mecz, ale
I myślisz, że w następnym sezonie wrócicie na takie tory i pociągniecie w takim stylu jak w tym meczu, bo naprawdę dobrze graliście.
tak, e, tak myślę. Niestety niektórzy już nie będą grali w tej lidze, ponieważ są już za starzy, ale ja zostanę w tej lidze jeszcze przez rok, więc mam nadzieję, że będzie to wyglądało tak samo w następnym sezonie.
Super, gratulacje w takim razie tego meczu i powodzenia w następnym sezonie.
Dziękuję.